Królom równy. Oto tytuł dzisiejszej gawędy Zygmunta Nowakowskiego o Słowackim. Zygmunt Nowakowski.
Temu tydzień urwałem nagle tok opowiadania, mówiąc, że była to chwila osobliwa, gdy w katedrze wawelskiej spotkali się dwaj poeci, Mickiewicz i Słowacki. Są razem. Wkrótce rozejdą się ludzie, światła pogasną, kwiaty zaczną więdnąć i pachnąć coraz silniej, zrobi się cicho w kościele i zostaną oni dwaj. Może zaczną mówić z sobą? Dwaj umarli bogowie. Zwaśnionych śmiertelnie pogodził wspólny grób. Pisze Krasiński, że w Paryżu podczas pogrzebu Słowackiego było zaledwie trzydzieści osób. Norwid zauważył wśród tej garstki dwie zapłakane kobiety. Mickiewicz nie był na cmentarzu Montmartre i przeszedł nad faktem zgonu Słowackiego obojętnie. A oto teraz są tłumy nieprzeliczone. Słuchają mowy Piłsudskiego, który wprowadza na Wawel poetę, mówiąc, że królom jest równy. Ale już po pogrzebie. Już został w katedrze tylko Mickiewicz i Słowacki. Może zaczną z sobą prowadzić rozmowę. Rozmowę, jakbyśmy dziś powiedzieli, na najwyższym szczeblu. Prześladuje mnie myśl, o czym oni mówić mogli. Żyjący w drugim wieku po Chrystusie Grek Lukian z Samosaty wprowadził do literatury nowy rodzaj w postaci rozmów bogów i umarłych. Lecz były to raczej dowcipne satyry, podczas gdy u nas Krasicki nadał tym dialogom wiele powagi, pisząc imaginacyjną rozmowę między na przykład Bolesławem Chrobrym a Kazimierzem Wielkim. Lecz rozmowa między Mickiewiczem a Słowackim, któż ją napisze? Gdy odbywał się pogrzeb Mickiewicza, młody student Akademii Sztuk Pięknych Wyspiański na spółkę z Rydlem napisał obrazek dramatyczny rozgrywający się u trumny poety. Wszelako trudno w tym drobiazgu dopatrzyć się lwiego pazura. Później Wyspiański napisze fragment pod tytułem Weimar, przedstawiając rozmowę Mickiewicza z Goethem, której przysłuchuje się Mefistofeles. Lecz ten urywek pisany po niemiecku stanowi jakby kaprys poety. Niemniej wydaje mi się, że właśnie Wyspiański mógłby porwać się na pośmiertny dialog Mickiewicza i Słowackiego. On jeden jedyny, bo i któż inny. Rozmowa czy spór? Może śmiertelnie za życia skrzywdzony przez Mickiewicza Słowacki wybuchnie, może wygarnie wszystko, co ma na sercu i wątrobie.
Padłem, a tyś już następował z bliska i nogą twoją jak na trupie stawał. Wstałem, jam tylko strach i śmierć udawał. Beniowski. Tak, to fragment z Beniowskiego. A przecież do głowy biją wspomnienia z innego utworu, z tego, w którym jest scena sądu. Odzywa się jak echo cytat z tragedii Samuel Zborowski. Bukaty mówi, sprawa poszła wyżej, istotnie, sąd najwyższy na szczeblu wawelskim, instancja ostateczna. Podczas procesu między Zborowskim a Zamojskim duchy klaszczą adwokatowi i gwiazdy klaszczą złote. Tu będą pomniki biły brawo. Lecz jakże odbędzie się dialog, w którym zmierzą się i zetrą oni dwaj, te dwie improwizacje, tych dwóch poetów. Mróz idzie po kościach, gdy myślimy o chwili spotkania się ich na scenie katedry. Wydaje mi się, że rozmowa umarłych bogów poezji odbyła się naprawdę w tę pierwszą noc na Wawelu. Wysłuchały jej srebrne anioły dźwigające trumnę świętego Stanisława. Wysłuchał jej złoty Dawid, grający na harfie wysoko gdzieś pod sklepieniem, i marmurowy Włodzimierz Potocki, i przesmutna pani z pomnika Skotnickiego, i przede wszystkim biała bogini historii Clio, która strzegąc trumny obłąkanego biskupa Sołtyka trzyma na kolanach otwartą księgę i pilnie w niej wszystko notuje. Znajdziesz mnie zawsze przed twoim obliczem, niepowalonym, hardym i straszliwym. Nie jestem tobą, ty nie jesteś z niczem, lecz choćbyś Bogiem był, ja jestem żywym. Choć mi się oprzesz dzisiaj, przyszłość moja i moje będzie za grobem zwycięstwo. Legnie przede mną twych poetów Troja, twe Hektorowe jej nie zbawi męstwo. Bóg mi obronę przyszłości poruczył. Zabiję, trupa będę włóczył, a sąd zostawię wiekom. Znowu słowo trup występuje w tym przepięknym, a dziwnym tekście. Lecz te ostatnie stance piątej pieśni Beniowskiego są nie tylko przepiękne i dziwne, one są straszliwe. Jeśli Słowacki powtórzył je w ową noc na Wawelu, musiał zajęknąć głucho olbrzymi dzwon Zygmunta, musiała zadrgać złota harfa Dawida, musieli zbudzić się królowie i spytać, kto to się wadzi, kto spór wszczyna. Mickiewicz, przeczytawszy za życia te okropne słowa, milczał. Mickiewicz, gdyby usłyszał te słowa na Wawelu, nie mógłby milczeć. Rozmowa dwóch umarłych bogów odbywałaby się, jak powiedzieliśmy już, na tak wysokim szczeblu, który wyklucza wszelką małostkowość i ujmuje konflikt w kosmiczne ramy. Samo miejsce upomina obie strony, mówiąc, że wieczność ich słucha.
Wracam jednak do tragedii o Samuelu Zborowskim, w której poecie nie zależało nic na historii, na prawdziwym Zborowskim i prawdziwym Zamojskim. Cały nacisk położył na zagadnieniu winy i na sprawie mocy ducha ludzkiego. W dramacie Słowackiego oskarżonym jest nie Zborowski, ale Zamojski. Sędzią najwyższym jest Chrystus, a woźnym w tym apelacyjnym sądzie zaświatowym Bóg państwa podziemi Pluton, który mówi, jaka sprawa znajduje się na wokandzie. Idzie o porównanie prawem zapozwanego z tym, którego tu zgon dostawił. Porównanie. Może podświadomie, albo nawet świadomie w tym procesie Zborowski kontra Zamojski poeta przedstawił proces Słowacki kontra Mickiewicz. Wydaje mi się, że mamy do czynienia z genialną, poetycką mistyfikacją. Sprawa Zborowskiego i Zamojskiego to tylko kanwa, dekoracja. Nie o to, nie o te dwie postacie z szesnastego wieku idzie. Jak już podkreśliłem, w grę wchodzi porównanie tych dwóch duchów. Powtórę, Zborowski skarży się, że nie jest żadną w narodzie wzmianką i chwałą uczczony. Mickiewicz nie uczcił Słowackiego żadną wzmianką i chwałą i słusznie żali się poeta w swym testamencie. Kto drugi tak bez świata oklasków się zgodzi iść? Po trzecie, adwokat Zborowskiego, przez którego usta gada sam poeta, prawi, że otworzy sobie drogę do przyszłości tylko przez pieśni ogromne, natchnięte. Po czwarte, pod adresem Zamojskiego pada pytanie: cóż twoja wielka sztuka Polsce rzekła? Jakie odkryła duchom tajemnice? Dalej wiemy, że Mickiewicz po napisaniu pana Tadeusza właściwie zamilkł jako poeta, że był jak wyschnięte źródło, jak wygasły wulkan. Słowacki zaś pisał do ostatniego tchnienia. W dramacie o Zborowskim powiada adwokat: u nas, gdy sądzą jakiego pisarza, a on na chwilę głos i lutnię złoży, to mówią: milczy, bo niebo otworzy, milczy, bo zbiera teraz siłę duszy, którą kraj wskrzesi i z mogiły ruszy. O, dalecy, a bliscy słuchacze moi, darujcie, że dziś tak poważnie mówię, że głośno myślę, że się przed wami z mych myśli spowiadam. Słowacki z wygnania wrócił do Polski jako duch nieśmiertelny, a Zborowski, wygnaniec, podobny jest temu, który jako harfa rządzi słuchem całej ojczyzny, często całym wiekiem, skąd wraca, albo ojczyzny człowiekiem, albo ogromnym, nieśmiertelnym duchem.
Czy to wszystko jest przypadkowe? Czy motyw artyzmu, sztuki, słowa przewijający się przez protokół rozpraw jest również przypadkowy? Czy przypadkowe jest także i to, co mówi o sobie Zamoyski? Wszak byłem w ten czas jak bocian na straży, w moim narodzie pierwszy, czujny, groźny. Pójdę i skryję się jak w czarnym lesie, w tym lesie chwały. Na wstępie dzisiejszej pogawędki zadałem pytanie, kto z poetów mógłby napisać rozmowę toczącą się na Wawelu między Mickiewiczem a Słowackim. Obecnie zaś widzę, że ją już napisał, jakby na zapas, jakby z góry sam Słowacki, który za życia był niejako opętany Mickiewiczem. Nienawidził go i wielbił. Słowackiemu śni się Mickiewicz. W pisanym na cztery lata przed śmiercią o raptularzu Słowacki pisze: śniło mi się, że jakaś autorka deklamowała księdza Marka i księcia Niezłomnego, mówiąc, że cudowna poezja. Nadedniem zaś Mickiewicz to samo powtórzył o Marku. Słowacki dostrzega zawsze Mickiewicza przed sobą czy nad sobą. Naśladował Mickiewicza, był pod jego wpływem. Chciał pisać dalszy ciąg pana Tadeusza, Dziadów i Wallenroda. Gdy mu przyszło zetrzeć się z Mickiewiczem i założyć stanowcze weto przeciw listowi wierno-poddańczemu do cara Mikołaja Pierwszego, Słowacki nazywa ten krok swój najboleśniejszym aktem życia mojego. W tym ziemskim sporze obu poetów padły z ust Mickiewicza słowa brutalne, obelżywe i do tego powiedziane po rosyjsku. Mickiewicz uniósł się, zapomniał się i rzekł: paszol won, durak. Po czym wypchnął, wyrzucił Słowackiego za drzwi. Trzeba stwierdzić, że Słowacki zachował się z wielką godnością, a zakładając weto przeciwko listowi do cara, użył akcentów, które żywo przypominają proces Zborowski-Zamojski. Oto te akcenty. Póki w ciele, na ziemi ciałem i duchem, a po śmierci duchem i boską jego istotą bronić będę z aniołami pańskimi. Krzywdę swą czuł boleśnie ponad wszelki wyraz. Może więc podświadomie czy świadomie dał Samuelu Zborowskim folgę temu uczuciu, a wypowiedziawszy, co chciał powiedzieć, przebaczył wielkodusznie krzywdę w samym finale, mówiąc: kanclerzu, rękę daj. Mickiewicz i Słowacki spotkali się na Wawelu, w katedrze, która nie mogła być miejscem kłótni czy sporu takiego, jaki odbył się za życia ich obu. Miejsce samo upomniało obie strony, mówiąc, że wieczność ich słucha.
Więc musi być jakiś kraj, gdzie się schodzą duchy już godne najwyższego tronu, które swój żywot jako harfę godzą nie z żadną ciała skruszonego troską, ale z harmonią nieśmiertelną, boską, nie z celem ziemi już, lecz z celem zaświatów. Mówię, a widzę nie zamglony obcy mi zawsze Londyn. Widzę Kraków, widzę podworzec arkadowy na Wawelu i wydaje mi się, że słyszę słowa, które padają z ust Piłsudskiego. Słowacki żyje dlatego, że umrzeć nie może. Zda się, jak gdyby bramy śmierci zamknęły się za nim nieszczelnie. Zda się, że są ludzie, którzy żyć muszą dłużej, których życie trwa nie latami, ale wiekami wbrew prawdzie przyrodzenia ludzkiego. Wiemy, że żyć będzie tak długo, aż murów Wawelu nie naruszy czas zniszczeniem, a skala, która nad Wisłą tu samotna stoi, nie ulegnie śmierci. Pisano i mówiono o Słowackim wiele. Jednakże wawelska mowa Piłsudskiego wydaje mi się być najlepszą charakterystyką i poety, i człowieka. Gdy przed Słowackim jedną z harf szczerozłotych staje, znajdę w tej harfie jedną strunę, co zawsze brzęczała. Znajdę prawa dumy i prawa rozkoszy cierpienia dla dumy, dla godności ludzkiej. Szedł pracując, szedł myśląc, że duma stargana i sponiewierana wyda nie jęk rozpaczy, lecz siłę olbrzyma. Teraz, patrząc na tę trumnę, wiem, że idzie, by przedłużyć swe życie, by być nie tylko z naszym pokoleniem, lecz i z tymi, którzy nadejdą. Idzie jako król duch. W imieniu rządu Rzeczypospolitej polecam odnieść trumnę do krypty królewskiej, by królom był równy.
Usłyszeli Państwo gawędę literacką Zygmunta Nowakowskiego. Mówi Rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa.